Hello, dzisiaj jest kolejny dzień. Jedziemy dzisiaj na Playa de Amadores, czyli taką plażę z niebieskim źródełkiem. I tak, jedziemy właśnie autobusem, który ma taki komfort, są tak wygodne siedzenia i w ogóle cały jest wygodny. Bilet jeden kosztuje 3 euro 10 centów i jedziemy 16 km. I tak, jest tu tak przyjemnie, patrzcie, jaki komfort i nawet jest światełko. Normalnie nie to co nasze autobusy polskie. Jest tak pięknie i przejrzyście.
Moments later.
Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Dziękujemy.
Wie einmal dann mal ich
Ja pierdzielę.
Ej, dobry jest.
5 minut.
Hejeczka. Jest dzisiaj kolejny dzień. Dzisiaj wyjechaliśmy na wycieczkę dookoła wyspy Gran Canaria. Przed chwilą byliśmy w Puerto Mogan. W sumie ja zapomniałam nagrać, więc ogółem wyjechaliśmy o 8:30, jest godzina 9:47.
Patrzę, czy gdzieś tutaj znajdę jakieś drzewko takie egzotyczne bliżej, bo tam daleko to nie widać za bardzo.
Czyli w zasadzie no, minęła już godzinka.
Ale nie widzę za bardzo.
Wycieczka trwa 8 godzin i jedziemy dookoła wyspy, zaczynając od południa, jadąc przez zachód i trochę na północ.
O, tu jest papaja. Widać po lewej stronie? Takie te drzewka to jest papaja. Tam coś ma i papaję miał, i widziałam mango miał, i awokado,
I co? No i teraz przyjeżdżamy właśnie już za Puerto Mogan do
nawet bananowca. Więc jak ktoś ma tutaj kawałeczek ziemi, no to może sobie posadzić wszystko tu rośnie.
Błękitnych Skałek. I co? No i tam porobię jakieś też foteczki, bo tam nagram. To wstawię wam jeszcze filmik.
Warto, nawet jak nie ma w hotelach, to w każdym sklepie powinno być, bo jednak teraz jest sezon, więc...
Ogółem przed chwilą pani nam powiedziała, przewodnik, że tutaj na kaktusach opuncji są takie białe naloty, nie? I te białe naloty to są robaczki, które po zmieleniu i
O, tutaj mamy opuncję i też owoce opuncji.
no, jakby przetworzeniu są czerwonym barwnikiem, który ma S120 kod, na przykład w produktach spożywczych.
Aha, i nie dotykamy tych owoców, tak? Bo niektórzy, one mają takie kolce, drobne kolce, nawet tak za blisko nie podchodzimy, bo ostatnio też tak pani chciała sobie zdjęcie zrobić, tak się jakoś
I w ogóle na przykład jak tutaj jecie jogurt truskawkowy, To na 100% te robaczki są w tym jogurcie truskawkowym.
źle ustawiła, że no, na ramieniu miała te kolce, tak? <laughs> To się Także trzeba uważać ostrożnie, także tak za blisko nie podchodzimy. One jak je kupujemy, już to są obrane, więc tam to można kupić, chociaż też rękoma Kanaryjczycy ich nie biorą, tylko mężczyzny.
Albo w tych pomadkach Chanel to też jest. I że ogólnie na przykład w Campari, nie? W Campari są robaczki czerwone, żeby drink był bardziej czerwony.
Teraz widać ładnie po lewej stronie Mogan, to co wioskę Mogan, tak, którą przejeżdżaliśmy przed chwileczką.
Fajnie. A dodatkowo tu jest taka mąka gofio, która
Ta część wyspy, skalista i klifowa, najstarsza geologicznie, 14,5 miliona, tyle sobie liczy, to jest dawno, dawno temu tutaj wybuchały wulkany i powstały te wąwozy, tak?
zagęszcza zupy. Tak, to jest mąka kanaryjska, która zagęszcza zupy i w sumie podobno jest bardzo dobra i fajna, ale Polacy, którzy ją kupili, zostawili ją w domu i nigdy nie użyli.
Przez miliony lat teren ten podlegał erozji. Ale Kanaryjczycy, no tutaj jak się mieszka przez tyle lat, to już człowiek widzi wszystko w innych kolorach. Nie? Jezusa poznaliśmy, tak.
Jesteśmy teraz w miejscowości Veneguera, w której szopka bożonarodzeniowa jest ogólnie jest to jedyne miejsce na Gran Canaria, jeżeli nie na całych Wyspach Kanaryjskich, w którym szopka bożonarodzeniowa jest zrobiona z ludzi i zwierząt takich prawdziwych i zjeżdża się tu cała wyspa na Boże Narodzenie, żeby zobaczyć tą szopkę.
No ten może kiedyś był już, tam ileś lat temu, ale teraz to już chyba tak za duży. <laughs> Teraz mógłby robić za pasterza. No. Muszę mu powiedzieć, bo powie, on coś o mnie gadają. I się śmieją, zaraz będzie obrażony. A drugie ma Jezus Maria.
Ogółem bardzo fajne ciekawostki, lepsze to niż takie suche, nudne fakty.
Nie, Jezus Maria to dopiero będziemy, jak kto jedzie ze mną w niedzielę na wycieczkę, to jedzie.
Patrzcie, pięknie. A to jest lokalny sklepik, w którym można kupić lokalne owoce, które przed chwilą wam pokazywałam, jak byliśmy na takim dole. Widzicie papugę? Chociaż... Patrzcie, jakie piękne skałki.
Podejść, ale ostrożnie, dobrze?
Ale to jest gadatliwa.
Tu mamy po prawej stronie też inne uprawy, tak? Nie tylko pomidory, no ale tutaj najwięcej jest tych pomidorów. Chmury, tam zresztą widać trochę tych chmur.
Ogółem zapomniałam wspomnieć, na wycieczce jesteśmy z biurem już tutaj na miejscu kanaryjskim Simon Tours, napiszę wam to tutaj.
To no jest no, trochę więcej wilgoci, to tak szybko nie wyparuje ten Na dole tak, mamy miasteczko La Aldea, San Nicolas La Aldea.
Cena każdej wycieczki, jesteśmy na wycieczce dookoła wyspy.
Zaraz tu będzie widać po prawej stronie Roque Nublo, będzie ładnie widać.
Cena każdej wycieczki to jest 69 euro za osobę.
Trochę dalej.
Albo 79.
Czyli tu...
Nie, 69 euro albo 79.
No, ładny bananowiec.
Cena do wszystkich wycieczek jest identyczna za osobę.
No tak, tutaj też takie mamy plantacje bananów, ale La Palma słynie z bananów, tak, i z plantacji bananów głównie banany.
Wycieczka trwa 8 godzin tak około i w tym mamy lunch, woda i kawa o 11.
Zresztą no, nasze banany trzeba spróbować, jak ktoś jeszcze nie próbował.
Właśnie za niedługo dojeżdżamy na pewną plażę.
Kto próbował lokalnych bananów? Na pewno lokalne, bo w hotelu czego jak czego, ale banany to by nie sprowadzali, no bez sensu, więc tutaj banan i banany są popularne i te banany są tanie, więc większość no, hoteli ma lokalne banany.
I tam mamy lokalną kawę, która jest bardzo taka jakby wodnista z mlekiem i to jest jakby kawa bez mleka, która smakuje jakby z mlekiem i jest jasna, bo to jest typowa kanaryjska kawa.
One są słodsze niż te z Ameryki Południowej
Jeszcze będę wam coś tam nagrywać, to wam pokażę.
i trochę bardziej mączyste nawet i no i tak tutaj mamy ta najbardziej popularne leche leche, mleko słodkie, do tego świeże mleko i kawa.
Kawa lecie, lecie, tak a propos.
Jak dolejemy do tego rumu, to już będzie najbardziej popularna kawa z Teneryfy, tak, bo oni piją z rumem. Barraquito się nazywa. Carajillo z kolei to jest kawa czarna z rumem, tak, czyli bez żadnego mleka. Espresso no to kawa no, czarna, mocna, tak, bez żadnego tam też dodatku. No to są takie te najbardziej popularne. Café con leche z kolei to jest kawa z mlekiem, ale to już są takie popularne, ale tu na Gran Canarii najbardziej taką typową z wyspy jest ta leche leche, czyli podwójne mleko. Leche to mleko, tak, tutaj jest dla zainteresowanych. I mówi się dwa razy leche leche, podwójne mleko. Czasami jako deser Kanaryjczycy też jedzą, piją tą kawę, no bo one słodkie. Czyli mają, a do tego jeszcze dodają cukru, to już w ogóle nie wiem tego. Do tego jeszcze cukier.
Hello, wysiedliśmy, właśnie zmierzamy do takiej lokalnej restauracji, w której wypijemy tą kawę, o której przed chwilą była mowa. I jesteśmy na plaży piaszczystej. Zaraz wam ją pokażę. Jesteśmy tu, ogółem byliśmy tam wysoko, tak jak widać. Ale jesteśmy, przyjemnie wieje.
Ale super.
Z tego miejsca mamy bliżej na Teneryfę niż do Las Palmas. I tak. Jest aktualnie siedzę tutaj, bardzo mocno wieje, ale jest tak przyjemnie. Jest jasno niebieska, ładna woda. Tak. Czekamy właśnie na kawę i potem następne miejsce, jakie odwiedzimy, to jest północ wyspy. Jesteśmy aktualnie na najbardziej wysuniętym miejscu na wyspie i drugi, w sensie z zachodu, bo są ogólnie trzy miejsca na zachodzie, tu gdzie jesteśmy, na północy jedno miejsce i na zachodzie. Boże, i na południu. I Czekajcie, bo zgubiłam wątek, ale w każdym razie bardzo mi się tutaj podoba i fajnie wieje, jest przyjemnie. Ogółem na wyspie jest bardzo dużo kotów. Z tego, co powiedziała nam pani przewodnik, było ich tak dużo, że władze Gran Canarii musiały kilka lat temu przeprowadzić kastrację wielu kotów, bo te koty są w zasadzie bezdomne niczyje, nie? Także tak. To jest likier ziołowy i kawka, którą zaraz będziemy pić, więc wam ocenię zaraz.
Martyna, chodź z tej strony sobie usiądź. Proszę bardzo, ciacho.
Ale gorące.
Ciacho.
Dobra.
Ciasteczko. Nie chcesz nic słodkiego?
Jak nasza kawa z ekspresu, wiecie?
Nie, dziękuję. O.
Martyniu, pij, jedz.
To jest z mlekiem, skondensowane mleko.
Mhm.
A to nie jest ten bananowy? Nie.
Nie, nie, nie. Likier jest ziołowy.
Zupełnie coś innego.
To mleko skondensowane na dole, jak wymiesza... Nie, to chyba nie wymieszamy tego, nie?
Przypiję na końcu.
Nie, ja to wymieszam.
Pić do góry. Ale dobre to mleko. Ta babka dobra.
Ale słodka ta kawa teraz, ale dobra.
No właśnie. Gorąca, nie?
Mówię, dla mnie to smakuje jak Jägermeister. Ten likier. Nie uważacie? Jest prawie identyczny. Ale mam teraz usta poprawione. Czy wy to widzicie? Wjeżdżamy teraz na punkt widokowy, także pokażę wam zaraz, jak to będzie wyglądało.
No i pijemy wodę. Ja nie mówiłam wcześniej, ale wodę warto pić, tak? Też nie jest dokończone.
A tak a propos, to miasteczko, w którym byliśmy na kawie, nazywa się La Aldea, a zapomniałam o tym wspomnieć.
Ale jak się przebiją tutaj przez te góry, to też najprawdopodobniej to będą zamknięte te drogi, tak samo jak i tamtą drogę, zamknęli już.
Także tak.
Nie. Ale wcześniej no tak one wyglądały, te tunele tutaj.
Jedziemy teraz na obiad, także będę wam pokazywać.
Przejechać droga, o taka,
Na razie jedziemy wśród gór, które już wam pokazywałam, także dosłownie wracamy drogą, którą jechaliśmy już.
jak ta, typowa droga. Tutaj kręta oczywiście będzie, bo teraz będziemy przejeżdżać jakiś czas.
No i tak. Patrzcie, mnóstwo małych krabików.
Zjedliśmy właśnie obiad, który wam tylko kawałek pokazałam, bo nie miałam jak nagrać, za dużo osób tam było. Jesteśmy ogólnie w Playa de las Nieves. Jedliśmy... Jak się nazywa ta potrawa, którą jedliśmy? Paella. Paella. I to jest jakby ryż kurkuma z krewetkami, małżami i to w sumie tyle. Nie było to najlepsze, ale nie było też złe. Na pewno coś innego. I w sumie może nie byłam głodna przez to, że jadłam to ostatnio w hotelu. I tak. Wyglądam tak, teraz zabieramy się i jedziemy już do hotelu autostradą, więc ponagrywam wam jakieś widoczki, coś tam pewnie jeszcze pogadam. Także do zobaczenia.
Znana.
Jednak jak się okazuje, jedziemy teraz do Firgas.
Zobaczymy, jak ona wygląda. Tam się zatrzymamy na zdjęcia i potem w Arucas zatrzymamy się przy kościele,
Mamy jeszcze 3 przystanki i dopiero wtedy jest koniec wycieczki. Także teraz jedziemy do Firgas przez wąwozy do północnej, całkowicie północnej części.
bo no jest to nietypowy kościół kanaryjski, przepięknie zaprojektowany w stylu neogotyckim, wybudowany, no i nie ma takiego drugiego kościoła jak ten słynny kościół w Arucas.
My jesteśmy w takiej północno-zachodniej części teraz. A mapę mam przed sobą, zaraz wam pokażę, dlatego tak się patrzę.
No i potem na sam koniec, bo dzisiaj właśnie mówili, że o 17 ma wybuchnąć, także tam będziemy tak, <laughs> pierwszymi świadkami wybuchu krateru. <laughs> Zobaczymy, czy zdążymy.
Na tej ścianie są herby wszystkich gmin, jest 21 gmin, więc 21 herbów. A tutaj jest piękna fontanna. Wspinamy się do góry. Tutaj mamy Gran Canaria, jak wygląda. U góry najwyższa. Ogółem tutaj są wszystkie wyspy pokazane, gdzie jest wysokość i tym podobne, więc są super. Tutaj jest El Hierro, La Gomera. Tutaj jest La Palma, czyli coś, co musimy odwiedzić. Dalej Teneryfa, czyli raczej za rok mój przystanek. Fuerteventura, Lanzarote, no i oczywiście Gran Canaria pierwsza. Jedziemy właśnie do Arucas, byliśmy w Firgas, więc tam widzieliście, co tam było.
No, fabryka rumu. Z kamieniołomów, znane kamieniołomy w Arucas, kamień wydobywany z tych kamieniołomów,
Jedziemy teraz do Arucas, czyli wytwórnia rumu kanaryjskiego.
wykorzystywany był w budownictwie i nie tylko sakralnym, ale też i świeckim, więc większość budynków Arucas mieszczańskich też z kamieniołomów, czy na Starym Mieście może wiecie, ta sprawa po lewej stronie widać.
A byliśmy w mieście wody, tak to się nazywało, Firgas, miasto wody. A idziemy do wytwórni rumu. Także we will see.
To są tereny rolnicze, tak? Tu rolnik, campesino to jest rolnik po hiszpańsku.
Trochę jest inny klimat, to jest więcej chmur nad tą północą, stąd nie jest aż tak gorąco.
Jesteśmy przy kościele, który został zaczęto jego budowę w 1909 roku, skończono w 70. Nie wiem którym, ogólnie policzyłam, że 68 lat, więc sobie tam doliczycie. W każdym razie bardzo fajny i bardzo oryginalny. W ogóle każdy element tutaj był wykuty w kamieniu i wszystko było przez 1000 robotników robione, więc wszystko jest kute, nic nie było jakby gotowo zrobione, nie? Więc super.
No i ucieka.
Krater Bandama.
O, widać? Dziura taka regularna, także musimy sobie wyobrazić.
Wow.
2000 lat temu wybuch tego wulkanu. Spektakularny, bo blisko ocean, tam jest bliziutko ocean, lawa w połączeniu z wodą dawała efekty no niesamowicie spektakularne, stąd też to
Ten zielony teren to 18-dołkowe pole golfowe nazywane polem golfowym
korty tenisowe, tak? Klub, tam jest hotel też przy tym
królewskim, ponieważ to jest najstarsze pole golfowe w całej Hiszpanii, które pochodzi z XIX albo XVII wieku.
Ja zabrałam, siadać tutaj.
Nie pamiętam teraz. Wydaje mi się, że XIX. Także tak.
To by nie było pretekstu, że kapelusz.
Jesteśmy przy kraterze. Na najwyższym punkcie. I tutaj w ogóle jest taka ścieżka trekkingowa, więc można sobie to przejść. Także tak. Nie wiem, czy dokładnie widzieliście, ale w tym kraterze na dole jest taki domek, gdzie mieszka kiedyś 94-letni, teraz już pod stówkę podchodzący pan, który nigdy się nie ożenił.
Dla nich to jest egzotyka, prawda? Stolica w Europie, no to zupełnie co innego. Plaże to nie mają, tak cały rok. Plaże ich nie interesuje, plaże tutaj chcą zobaczyć co innego.
I zawsze się śmieli, że lokalsi się śmieli, że nie znajdzie takiej wariatki, co by chciała mieszkać 200 metrów i chodzić w kapciach po cieple, czy coś takiego. Bo ogólnie on to jest w dole krateru, który wybuchł 2000 lat temu.
Jakiś wypadek albo stłuczka, to zawsze.
Aha, i ten krater ma 1000 metrów, 200 metrów głębokości. I pierwsza wycieczka fakultatywna, jaka się odbyła, miała nazwę Mała podróż dookoła świata. I odbyła się przy tej bandanie La Bandama, Golf Bandama, tam gdzie pokazywałam, na tę górę, gdzie przed chwilą byliśmy.
Ale ja na siebie bym pobierała.